Siema, w dzisiejszym poradniku y, pokażę wam, jak przetrwać pierwszą noc w grze Minecraft. Więc zaczynamy, stwórzmy sobie nowy świat. Ja tutaj sobie wezmę więcej opcji świata. I bonusową skrzynię sobie tylko wezmę. Sorry, że tak długo mi się generuje, ale bardzo dużo zapisów i dlatego. No, fajny światek mamy, od razu mamy żelazo. Hmm. Gdzie ta bonusowa skrzynia? Modyfikacji żadnych wgranych nie mam. O, tutaj mamy. Pochodnie też sobie zabierzemy, bo się nam przyda. Zabierzemy sobie skrzyneczkę. Wykopiemy sobie to żelazo, bo szkoda zostawiać. Jak widzicie, zawsze jakieś żelazo i macie go mało, to zawsze kopcie, bo żelazo jest jednym z najprzydatniejszych surowców. Nigdy nie kopcie pod sobą, ponieważ tam może być lawa, zapaść, coś w tym stylu. O, i tutaj mamy teraz żwir. Może nam wyleci krzemień. Nie. Większe prawdopodobnie, yy, większe prawdopodobieństwo jest, że wyleci nam yy, krzemień, jak weźmiemy, będziemy kopać to łopatą. Grzybki nam się przydadzą na zupę, a kwiatuszki na barwnik, chociaż barwnik nie jest bardzo nam potrzebny. Teraz się tylko bójmy o pożywienie. Więc wykopcie sobie z jedenaście dwanaście drewna. Myślę, że wystarczy. Ja wezmę sześć. Coś takiego mi powinno wystarczyć. Ale ja głupi jestem, że kopę kilofem.
No, dwadzieścia sześć nam wystarczy, żeby było czym przepalić nasze żelazo. Teraz tak, ja sobie tutaj zrobię taką jakby jamę. Wy możecie zrobić normalny domek. O, jeszcze jedno. No, coś takiego. Tutaj będą schodki, ale na razie nie mamy tego craftingu tego, żeby to zrobić. No i co, tutaj tak się gdzieś będzie zaczynać drzwi, czyli zrobimy jeszcze ze trzy, sobie wykopiemy dalej. Jama nie musi być taka strasznie duża. Wystarczy, żeby było czym się schować. Pamiętajcie, żeby zawsze wstawić drzwi do naszej jamy, żeby nie wkradały się mopki i nas nie zabijały, nie kradły nam rzeczy. Więc drzwi będą gdzieś tutaj, nie tutaj. Podstawą jest crafting table. Bez sto, bez craftingu table za daleko nie zajdziemy. Wystarczy nam jeden, a craftujemy go w taki oto sposób. Sobie go tutaj postawimy. I teraz zrobimy sobie drzwiczki, a craftuje się to w taki oto sposób. Można jeszcze to zrobić z żelaza, ale nie chcę marnować już żelaza na głupoty. No. Teraz tutaj gdzieś będzie kopalnia, ale my sobie pójdziemy. Oświetlimy sobie tutaj, żebyśmy się potem znaleźli. I sobie pójdziemy gdzieś tutaj, żeby znaleźć y, kobla na piecyk. Albo sobie wykopiemy tutaj taką naszą jaskinię.
dziewięć czy tam osiem kobla wystarczy. A i link do tekstur paka postaram się podać w opisie filmu. Kurde, czas leci, a my jeszcze nawet jamy nie zbudowaliśmy. Do, znaczy zbudowaliśmy, ale jeszcze potrzebne jest nam łóżko, dużo rzeczy. Piecyk się robi tak jak przed chwilą widzieliście i skrzynkę tak samo się robi, tylko że z drewna. Na razie jedna wystarczy. A teraz zrobimy sobie schodki, a kraftuje się w taki oto sposób. I wychodzą nam cztery schodki, czyli my sobie zrobimy z osiem. Tak, tutaj jeden. O, trzeba wykopać. No, myślę, że będzie dobrze, tak. Widzicie, w tak krótkim czasie już mamy ochronę na pierwszą noc. Jedną pochodnię sobie tutaj postawimy. No. Ja sobie jeszcze zrobię płytkę naciskową, żeby mi się same drzwi otwierały. Tutaj sobie ją postawimy. Widzicie, drzwi się zamykają, a kiedy... Nie, może lepiej ją postawimy z tamtej strony. Bo kiedy mobek wejdzie na tą płytkę, to mu się też drzwi otworzą i może wejść do naszego domku. Znaczy naszej jamy. No. I już przetrwacie pierwszą noc, a i ważne jest jeszcze pożywienie. Ja akurat w dodatkowej skrzyni miałem jabłuszka. Przypalimy sobie trochę żelaza.
Z taką jamą powinniście przetrwać już pierwszą noc. Potem w tej jamie możecie sobie gromadzić rzeczy i potem zbudować domek. No i to praktycznie wszystko na dzisiaj. Jeszcze sobie zrobię małą. W taki oto sposób można sobie zrobić taką jakby niby kanapę. W następnym odcinku mm, będziemy robić szklarnię, żeby przetrwać. Bo jabłek to małe jest prawdopodobieństwo, że coś wyleci. Jeśli filmik wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Jeśli wam pomogłem, napiszcie w komentarzach. Na wszystko.